Ty, Wituś, ale dla ciebie koleżanka tu idzie.
O mordę! O mordę jest!
A nie ta koleżanka, tu masz następną.
Mamy towarzystwo na ciche. Wy jesteście niezmordowani z tymi głupotami, nie?
Nie daj się, zatańcz z nią!
Dobra, ba, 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 ba. Mam jeszcze ją pocałować, co? Tak? Dacie mi spokój wtedy? Proszę bardzo. O, Polska.
Mężu mój przyszły!
Co? Co one tu?
Ej, ale...
Dzięki. Dzięki.
Co to ma?
Nie wiem.
Ej, laski, co wy tu robicie w ogóle?
Wy też tu jesteście, szanujmy się.
Tak właśnie szłyśmy do baru, ale chyba pójdziemy do następnego, prawda? Widzę, że wy się świetnie bawicie, no.
Serio, nie, bo...
Nie, a ty mi się nie tłumacz, ty mi się nie tłumaczy, co oczy zobaczyły, tego nie odzobaczą. Dziewczyny, tam jest drugi bar, zapraszam.
Idziemy.
Nara!
O nie, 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 tutaj jest kawalerski, tam jest panieński.
Porozmawiać chciałem z narzeczoną.
Jutro porozmawiasz, bawcie się
Jutro sobie pogadać, chodź Wituś, chodź, chodź.
Jutro ci
Ej, no nie smuć się, no przecież cię nie zostawi.